Chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedzieć o Growfastie, która nie była do tej pory poruszana, mianowicie wpływ Growfastu na ogrody ozdobne. Znam takich parę przypadków, że ludzie pryskają i te ogrody są wybarwione, pachnące, owady przylatują, ptaki, wróciło życie. Także to jest też taki aspekt estetyczny dla, dla otoczenia i dla właściciela ogrodu.
Mhm. No mnie przekonywać nie musisz, bo moje dwadzieścia krzewów róż ma tyle kwiatów, że się uginają pod tymi kwiatami te, te krzewy. Ale jak mówisz, inny smak, inny zapach. Żona dzwoniła właśnie, bo została w domu i mówi, że bo już zerwała pierwsze papryki. Ona mówi, to tak pachnie, jak ona pamięta jako studentka z Węgier, jak pierwszą paprykę, jak mówi na Węgrzech prawdziwą taką miała, to te nasze dzisiaj tak pachną.
Właśnie. Jak za dawnych lat. I też ilość jest większa, bo w Chicago na przykład i w Nowym Jorku, New Jersey ludzie mówili, że mają o wiele więcej warzyw i owoców, bo w tamtym roku widziałam się z nimi na festiwalu i w tym roku właśnie się z nimi spotkałam.
No. Mhm.